Czas na operację wymiany pasty termoprzewodzącej w tym MacBooku. To jest MacBook Pro z dwa tysiące osiemnastego roku z tym paskiem Retina. To jest touchbarem tak zwanym, nie Retina, ale ekran ma Retinę. Wymienimy sobie w nim pastę termoprzewodzącą, jednocześnie go czyszcząc, bo Wojtkowi już zaczyna dość mocno hałasować, więc po prostu się weźmie i to przyda mu w końcu zrobić. E, pastę będziemy wymieniać na tą, to jest Kryonaut Extreme, to jest, niedawno ją wprowadzili od Thermal Grizzly. Zobaczymy, jak się sprawi. To nie jest ciekły metal, to jest jedna z lepszych past, które nie przewodzą żadnego, żadnego prądu. E, nie chcemy ich po prostu wymieniać raz na pół roku, co jest zalecane przy właśnie ciekłym metalu, więc postanowiliśmy kupić tą.
No to jest chyba najlepsze, co jest przed ciekłym metalem, nie?
No tak, jest jeszcze Kryonaut, to jest ten jeden niżej, a ona jest teraz ta nowa i ona jest jakby pomiędzy ciekłym a Kryonautem. Yy, nie powiedziałem o procesorze, tu jest dziewiątka osiem tysięcy pięćset, tu to macie na dole jakby coś. trzydzieści dwa giga ramu i dwuterabajtowe S S D. Więc dobra, bez zbędnego gadania, czas się za to wziąć. E, kupiliśmy sobie specjalnie do tego zestaw od iFixit, aby było bardziej pro. No i po prostu potrzebujemy tych specjalnych jakby bitów, aby rozkręcić te śrubki, bo jednak one są trochę inne i nie wszystko do tego pasuje. Oprócz samych tych bitów jest jeszcze ta przystawka, aby zdjąć sobie ten metal, y, od dołu, bo być może on będzie mocno trzymał. Wcześniej aby samego Maca rozgrzaliśmy, bo robiliśmy oczywiście testy przed i po, aby zobaczyć, czy coś się zmieniło, czy nie dałem jej za dużo albo za mało, bo też się tak może zdarzyć. Wolę nie myśleć, ile on kosztuje. <laughs> Dobra, już się nie stresuję bardziej.
Teraz już jest mało warty.
Nie bardzo czaję, w którą stronę, wiesz, i...
To żeby nie zgiąć tej klapy może.
No właśnie, też nie chcę tego zrobić. A to byłaby wielka strata.
A, czyli po prostu wyciągasz tutaj.
No właśnie, rozumiem to, co ja mam zrobić, ale powiem ci, nie chcę użyć za dużo siły.
Najpierw jeden narożnik, potem drugi.
Ty go kiedykolwiek otwierałeś?
Nie.
Jest.
Tylko serwisujemy.
Mam.
Top case zmieniali.
Mam.
I teraz drugi. O kurde, jesteśmy w środku. Ale kurze. A niby mi go wyczyścili.
O, najgorsze za nami. A nie, <laughs> jednak nie.
Kiedy ty go ostatnio czyściłeś? A nie, czekaj. Czyż ty go nie otwierałeś?
To nie... Poprosiłem w serwisie, powiedziałem, że mi jest, że się grzeje i napiermandalają wiatraki i że hałasuje.
Dobrze.
Powiedziałem, żeby mi wyczyścili. I tyle z tego było.
Dobrze. Ta miska, ta magnetyczna, to jest po prostu zbawienie w tym momencie. <laughs> Półtorej godziny. Pamiętasz, w moim było tak samo. To jest tak zeschnięte, że to jest obłęd. Naprawdę. To jest tak zeschnięte. No teraz jak nałożę pastę, muszę to od razu zamknąć. Więc jeżeli chcesz, to jeszcze sobie możesz zdjęcia jakieś zrobić.
Mhm.
A pewnie chcesz. Kurwa, ja puściłem tylko wentylator i mi się wydaje, czy to coś się bardzo złego dzieje, czy jednak niekoniecznie.
Nie no, jak się kurwa wyświetlił status baterii, no to nie może być źle. Chcesz zasilacz? Kurwa.
Wiesz, on, on mu się całkowicie bateria rozładowała, więc jakbyś mu, wiesz, kompletnie odłączył baterię, nie?
Iiii.
Wisisz mi piwo. Działa. A teraz
A to świt.
cztery godziny.